Depresja, rozumiesz, pomagasz. Naucz się mówić do ludzi chorych na depresję. Brak empatii i zrozumienia może prowadzić do pogłębienia choroby. Zmień zły język na dobry. Nie mów uśmiechnij się, bo często nie potrafią. Powiedz, zawsze możesz na mnie liczyć. Nie mów, po co się zatruwasz. To nie pomaga. Oni naprawdę bardzo cierpią. Zamiast tego po prostu powiedz, kocham cię, jeżeli jesteś kimś bardzo bliskim. Nie mów do tej osoby, ogarnij się i wyjdź z domu. Ona naprawdę tego nie potrafi. Powiedz zamiast tego po prostu nie martw się, ja będę z tobą, będę cię wspierał. Powiedz mi, co czujesz. Unikaj zwrotów typu <laughs> nie nakręcaj się. Uwierzcie, <laughs> to naprawdę nie działa. To tylko pogarsza sytuację. Zamiast tego można powiedzieć: jestem z tobą. Staram się zrozumieć, co czujesz. Nie jest mi łatwo, ale postaram się naprawdę z tobą być i cię wspierać. Zamiast zwracać się w sposób znowu masz humory? Powiedz, jak mogę ci pomóc? Unikaj stwierdzenia nikt nie mówił, że będzie łatwo. Zamiast tego postaraj się powiedzieć, zawsze możesz na mnie liczyć. To niesłychanie ważne w takim przypadku. Wiemy, nie zawsze jest łatwo opiekować się osobą chorą na depresję. Jednak to jest bardzo, bardzo istotne.